Cześć wszystkim, z tej strony Patrol. Dzisiaj chcę Wam pokazać, w jaki sposób można zagrać w klasyczne Doomy po sieci. Wykorzystamy do tego port Odamex. No i pokażę, co tutaj dokładnie trzeba ściągnąć, jak to przygotować i dołączymy jeszcze na przykładowy serwer Dooma. Będzie to serwer Johna Romero. Ten serwer został założony wczoraj. Jest to oficjalny <laughs> serwer do rozgrywania gier w trybie deathmatch właśnie od Johna Romero. I tutaj taka ciekawostka, dzisiaj to jest 24 kwietnia 2021 roku o godzinie 22 naszego czasu. John Romero też dołączy na ten serwer. Będzie można razem z nim zagrać, postrzelać do siebie, więc jeżeli ktoś z Was chciałby dołączyć do rozgrywki, ale nie ma doświadczenia, nie wie za bardzo, jak to zrobić, to myślę, że ten film mu pomoże. I jeszcze chciałem powiedzieć, że ten film stanowi uzupełnienie dla artykułu w serwisie pixelpost.pl, więc jeżeli nie chcecie lub nie lubicie oglądać, wolicie czytać, to zachęcam do zapoznania się właśnie z tym artykułem, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Więc tak, przede wszystkim bardzo pozytywna informacja na sam początek, nie musicie nic kupować, nawet Dooma. Bo serwer korzysta z darmowej wersji, z takiej paczki, która zawiera darmowe zasoby, więc tutaj nie ma żadnej potrzeby wydatku. Każdy może do gry dołączyć po prostu, tak? Dobrze, to zaczynamy. Więc tak, wchodzimy sobie do jakiejś tam swojej przeglądarki internetowej. Dobra, i wpisujemy odamex. Tak, zgadzam się na wszystko. Wyszuka nam stronę odamex.net, to jest oficjalna strona projektu. I ściągamy stąd instalator, najnowszą wersję. Tak, klikam, za parę sekund, tak, zgadzam się na wszystko, za parę sekund zostanie to ściągnięte. Tutaj, jak widać, odlicza. <clears throat> Ok, mamy już odamex. Ale na razie jeszcze tutaj nie będę wchodził. Wcześniej jeszcze ściągniemy jedną rzecz, której potrzebujemy, czyli wpisujemy Freedoom, tak? O, i proszę, to jest oficjalna strona projektu Freedoom. Wchodzimy w dział Download i tutaj ściągniemy paczkę Freedoom Phase 1+2, mimo że na serwerze działa paczka FreeDM. Ale dlaczego, to powiem później. W każdym razie ściągnijmy tę paczkę.
Gotowe. OK. Wchodzę teraz tutaj do folderu. No i instalujemy Odamexa. Klik, klik. I teraz tak, o właśnie. No tu jest informacja, system Windows ochronił ten komputer, bo po prostu nie rozpoznał aplikacji. Ja zakładam, że to jest bezpieczna aplikacja i za chwilę ją uruchomię. Natomiast jeżeli ktoś z Was ma wątpliwości, to informuję, że odamex jest projektem o otwartym źródle i każdy może zerknąć, co tam dokładnie w trawie piszczy. Jeżeli macie ku temu jakieś na przykład obawy, że coś może być nie w porządku, no i oczywiście jeżeli macie umiejętności, żeby to zrobić i czas. Ja, tak jak powiedziałem, ufam, że z aplikacją wszystko jest ok. Klikam więcej informacji i za chwilkę kliknę uruchom. Tylko od razu informuję, każdy, kto to robi, robi to na własne ryzyko. Ja mówię, nie patrzyłem, co dokładnie w tym projekcie siedzi, ja ufam, <laughs> natomiast każdy robi to zdecydowanie na własne ryzyko. No dobrze, klikam uruchom mimo to. No ja wybieram for all users. Dobra, bo to będzie po prostu pewnie kwestia wyboru folderu. Zgadzam się na umowę. I teraz tak, folder chcę D. Oczywiście wpisujecie jakiś tam swój. W zależności jak macie skonfigurowane dyski, ścieżki, foldery, etc. Games, D Games odamex. Dobra. No zawrotna ilość wolnego miejsca na dysku jest potrzebna, aż 3 MB. No może damy radę. Tak, chcę utworzyć ten nowy folder. Co tutaj wybieramy? Na pewno potrzebujemy odamex Client. Na pewno potrzebujemy OdaLaunch, bo to jest wyszukiwarka serwerów. Natomiast odamex Server to niekoniecznie, no ale ja już go tak, żeby całą paczkę mieć, wrzucę. Wtedy zajmie to aż 6 mega. No ale trudno, no. Takie życie. Klikam Next, grupa odamex i klikam instalację. Dobra. Nie chcę na razie włączać OdaLaunch, tego nie robimy. Najpierw rozpakuję jeszcze paczkę Freedoom. OK. I stąd będzie mnie interesował ten pliczek o tutaj, Freedoom 1 WAD, więc najpierw wejdę na ten mój dysk D. Tu, gdzie zainstalowałem Odamexa, to jest tutaj. Dobra, i do tego folderu, czyli tam, gdzie mamy odamex, musimy dorzucić właśnie plik freedoom 1 WAD, czyli wezmę go sobie tutaj, skopiuję Wkleję. No i mamy. W tym momencie włączam właśnie dopiero teraz Oda Launch i to mi uruchomi taki program jak Odamex Launcher. To jest wyszukiwarka serwerów. Wpisuję tutaj Romero i zobaczcie, znalazło mi ten serwer. Official Romero Server. W tym momencie nie ma na nim nikogo. Limit graczy, którzy mogą grać naraz na serwerze, to aż 100 osób, więc tutaj, że tak powiem, z przeludnieniem będzie ciężko, czyli dobrze, bo szansa, że nie wyjdziemy przez to, że już wszystkie miejsca są zajęte, jest relatywnie niewielka. Serwer mieści się w Europie, więc ping jest w porządku, tak? No, więc tutaj raczej nie będzie problemów, jeżeli nasze łącze jest w miarę dobre. Ok, klikam dwukrotnie nazwę serwera i zobaczcie, odpalił mi się odamex, a tutaj ściąga mi się paczka Free DM WAD. To jest ta paczka, która obowiązuje na serwerze. Paczka się ściągnęła, no i jestem w tym momencie na serwerze. W menu opcji możemy oczywiście ustawić takie rzeczy jak swój pseudonim. Tutaj mamy gdzieś klawisze, tu są opcje myszy, takie jak czułość. W Set Video Mode będziemy mogli wybrać rozdzielczość. To wszystko ustawiamy we własnym zakresie, w zależności od tego, jakie mamy tutaj potrzeby. No i to by było na tyle. No tutaj oczywiście, jeżeli byliby inni gracze, to już moglibyśmy zacząć jakoś tam walczyć i do siebie strzelać. Jak widzicie, gra wygląda trochę inaczej niż ten Doom, którego większość osób kojarzy, ale to dlatego, że korzysta z tej właśnie darmowej paczki, która zawiera takie jakby darmowe odpowiedniki wszystkich elementów Dooma. Inne są troszkę tekstury, inne są, jak widać, bronie z wyglądu. Natomiast gameplayowo to jest dokładnie ta sama gra. To jest dokładnie ta sama gra, wszystkie reguły, które są w, nazwijmy to, normalnym Doomie, obowiązują także tutaj. No dobrze, to wyjdźmy. I to jest cała filozofia. I teraz tak, jak widzieliście, po dołączeniu na serwer paczkę ściągnęło mi automatycznie. Swoją drogą powiem, że gdyby z jakichś powodów, chociaż nie jestem w stanie za bardzo wyobrazić sobie tego scenariusza, gdzie tak by się stało, ale gdyby z jakichś powodów nie wyszukało nam tego serwera, tutaj po wpisaniu Romero w wyszukiwarce, to możemy połączyć się ręcznie. Ja sobie tutaj przygotowałem taki pliczek z adresem, więc skopiuję teraz ten adres, natomiast w Oda Launch wybieramy File, Manually connect to server i wklejamy adres. Jak klikniemy OK, to również się połączymy. Oczywiście paczka była ściągnięta już wcześniej, więc drugi raz nie będzie to miało miejsca. Ale a propos tej paczki. Gdyby okazało się, że są problemy ze ściągnięciem jej z serwera, bo nie wiem, bo jest bardzo zapchany, bo trwa to bardzo długo, bo cokolwiek, to możemy spróbować tą paczkę ściągnąć i zainstalować, że tak powiem, ręcznie. No i w tym celu właśnie wchodzimy, wracamy na tą stronę projektu Freedoom i tu jest paczka FreeDM. Ściągamy ją, rozpakowujemy i mamy tutaj pliczek FreeDM WAD, który kopiujemy. Wchodzimy do naszego folderu odamex i no, zakładając, że mówię, gdyby się nie udało ściągnąć tej paczki z serwera, to jej tutaj nie będzie, więc ją usunę i wklejam wcześniej skopiowaną paczkę. I w takim przypadku, jak spróbuję dołączyć na serwer, to zobaczcie, to jest ciekawe, to pobiera się i tak FreeDM WAD, prawda? O, i proszę, i mamy jakiś error nawet. Part could not be renamed, the file exists. Ok, czyli to może oznaczać, że jest jakaś różnica. Zresztą tutaj, to jest w ogóle ciekawa historia, bo tak, powiedziałem, że będzie jakaś różnica między paczką na serwerze a paczką, którą ściągnęliśmy. Natomiast tutaj teraz na szybko, jak ja patrzę na sumy kontrolne, to nie widzę różnicy. Wygląda to tak samo. Dobrze, gdyby tak się zdarzyło, tego typu sytuacja, to dajcie mi po prostu znać, ja poszperam troszkę bardziej, poszukam jakichś rozwiązań. Natomiast mówię, załóżmy, że tę paczkę lepiej ściągnąć bezpośrednio z serwera. Znaczy to nie jest założenie, tak po prostu jest. No wiadomo, że to, co jest na serwerze, to jest to, co tam obowiązuje. I dlatego na samym początku polecałem, żeby ściągnąć tę paczkę free, szukam jej teraz, o, tą Freedoom 1 WAD, bo gdyby jej nie było, to bardzo możliwe, że odamex na dzień dobry zgłosiłby nam, że nie mam żadnej paczki, która zawiera dane, które w ogóle pozwalają mi włączyć grę, czyli nawet nie mam paczki, żeby ściągnąć tą już konkretną. Dobra, więc tak, natomiast no, jeżeli tak się zdarzy, to zobaczmy. Usuwam FreeDM WAD, wyjdę z Freedooma i jeszcze raz łączę się na serwer. Plik jest ściągany. To jest około 16,5 megabajta.
I teraz już problemu nie ma, tak? No bo nie było konfliktu w folderze. No dobrze, przyznam, że no, to ciekawy przypadek, że skoro suma kontrolna jest taka sama, przynajmniej tak to wyglądało na pierwszy rzut oka, to jest jakiś konflikt. Zalecam wobec tego to pierwsze rozwiązanie. Wrzućcie do folderu paczkę freedoom 1 WAD, a paczka freedm WAD niech zostanie ściągnięta z serwera. Tak będzie najlepiej. No i ufam, że uda się to bez problemu, tak jak i mi się udało. No dobrze, to by było na tyle. Jak widać, nie jest to jakoś szczególnie trudne. Gdyby jednak pojawiły się jakieś inne problemy, albo ewentualnie były jakieś dodatkowe pytania, to zachęcam, żeby te pytania zadawać, czy to w komentarzach pod filmem na YouTubie, czy to w serwisie Pixelpost. Postaram się pomóc w miarę posiadanej wiedzy. No to by było na tyle. <laughs> Być może zobaczymy się na serwerze i być może nawet dziś, bo przypominam, że o godzinie 22 polskiego czasu na serwer, który posłużył nam za przykład w tym poradniku, dołączy John Romero i będzie można razem z nim zagrać. To by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Na razie, cześć!